Na początku drugiej dekady września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pododdziały niemieckiej dwudziestej piątej Dywizji Pancernej generała Oskara Audorsza zaatakowały powstańców warszawskich na Żoliborzu i ponosząc niespodziewanie duże straty posuwały się w kierunku Cytadeli. Nie mogąc przełamać oporu powstańców, siedemnastego września generał Erich von dem Bach, głównodowodzący siłami pacyfikującymi Warszawę, pod pozorem względów humanitarnych wysłał parlamentariuszy z propozycją poddania się Polaków w zamian za otrzymanie praw przysługujących jeńcom wojennym. Odpowiedź polska była stanowcza i przewrotna zarazem. Metody niemieckie w stosunku do ludności cywilnej widzimy i obserwujemy. Słyszymy krzyki ludności polskiej mordowanej przez humanitarnych Niemców. Widzimy olbrzymie pożary całych ulic, sprawcami których są właśnie humanitarni Niemcy. Ze swej strony komunikuję panu, że wszyscy Niemcy, którzy z bronią czy bez chcą się do nas dostać, niech się zgłoszą, a my Polacy na pewno potraktujemy ich jako jeńców wojennych.